Na pewno chcieliśmy tutaj powalczyć o zwycięstwo, albo chociaż ja powalczyć, żeby nie przegrać za dużo. Nie udało się. Górnik wykorzystał wszystkie nasze słabe punkty, to znaczy, to znaczy gry dzisiaj nie graliśmy, nie mieliśmy kołowego i, i to było widać w ataku, w ataku nie szło to, jak nie ma się kołowego, to się ciężko gra.
Na początku spotkanie nie wyglądało na takie jednostronne, ostatecznie się rozwiązało i wyprzedziliśmy rywala. Swój występ, no nie mnie to oceniać, ale jestem zadowolony z bramki, jak już mówiłem, i niczego więcej nie trzeba niż szansa na parkietach Superligi.
Zaryzykowaliśmy ściągnięciem bramkarza, no ale głupoty w ataku, Górnik wykorzystał chyba z pięć czy sześć, sam na pustą bramkę rzucił bez bramkarza i to zadecydowało o tym, że przegraliśmy mecz.
Dobrze zagraliśmy, konsekwentnie zrealizowaliśmy swoje założenia. Taki wynik tylko cieszy, no, co więcej powiedzieć.
Wolałbym w ogóle nie wyjść dzisiaj i, i wygrać ten mecz, bo ja tu jestem bardziej trener niż zawodnik. No niestety dzisiaj słabo na pewno też zagrała prawa strona nasza yy, i, i mieliśmy nawet sytuację, bo piłki były do, dogrywane czy do skrzydła prawego, czy do koła, ale no wspaniale dzisiaj zagrał Martin w bramce i praktycznie to on wygrał im mecz.
Tak to není. Ja jsem tylko dwie bramki rzucił. <laughs>
Ale ponad pięćdziesięcioprocentową skuteczność zaliczyłeś.
O, to mnie nie interesuje, jest e, bardzo dobrze, że jesteśmy wygrali. Mamy dwa, dwa albo trzy punkty, nie wiem teraz. I pojedziemy do Głogowa, to jest e, za nas e, ważny mecz. To trzeba wygrać. I potem, e, potem mamy ten polski pokal i potem święty.